Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wszystkich w czwartek pierwszego tygodnia Adwentu. Dzisiaj posłużymy się w naszym rozważaniu Księgą Powtórzonego Prawa, rozdział 31, werset 6. Bądź mężny i mocny, nie lękaj się, nie bój się ich, gdyż Pan Bóg Twój idzie z Tobą, nie opuści Cię i nie porzuci. Mojżesz przekazuje swoją misję wprowadzenia ludu wybranego do ziemi obiecanej Jozuemu. Wiemy, że Mojżesz nie mógł wprowadzić ludu wybranego do ziemi obiecanej. I tutaj jest to, co Mojżesz chce przekazać Jozuemu. Myślę, taka kwintesencja i to, co będzie najbardziej potrzebować w tych trudnych czasach, kiedy będą musieli się zmagać, jeszcze czeka ich Jerycho do zdobycia. Mają iść do przodu, mają się nie bać, dlatego, że Bóg jest z nimi i ich nie zostawi. Mówimy w tym tygodniu o nadziei. I mówiliśmy też na początku całkiem, że nasza nadzieja ma mocne fundamenty. W poniedziałek właśnie mówiliśmy o tym, że Bóg dał nam swojego Syna, że przychodzi po to, aby być z nami. We wtorek mówiliśmy o tym, że Bóg chce dla mnie tego, co najlepsze. On mi chce dać to, co najlepsze. Jego zamiary to jest dobro. Wczoraj brat Marcin Jabłoński z Rzymu rozważał urywek, gdzie Bóg mówił, że On zawsze będzie nas prowadzić nawet wtedy, kiedy będą wielkie trudności, kiedy będą wielkie problemy. On będzie zawsze nas prowadzić w tych wszystkich trudnościach, w tych wszystkich przeciwnościach. I dzisiaj Bóg chce Ci powiedzieć, żebyś przestał się bać. Zobacz w swoim życiu, czego tak naprawdę się boisz. Kiedy mówimy o strachu, to jest to coś, co jest związane z przyszłością. No i właśnie, obawiamy się pewnego zła, które może się wydarzyć w przyszłości. Boimy się dlatego, że nie jesteśmy pewni, czy sobie z tym poradzimy. Myślimy, że może sobie nie poradzimy, że to zło może nas zwyciężyć, to, które napotkamy, więc się boimy. Ale Chrystus chce Ci dzisiaj powiedzieć, że On jest z Tobą, On Cię zawsze będzie prowadzić, nigdy Cię nie porzuci. Więc jeżeli On jest wszechmogący i On jest z Tobą, to czego możemy się bać? No właśnie, On nas zaprasza do tego, aby ta nadzieja była pełna, abyśmy całkowicie Mu zaufali, żebyśmy tą nadzieję pokładali w Nim. Wtedy te lęki, te strachy, które mamy, to wszystko gdzieś tam od nas odejdzie. Kiedy zdamy sobie sprawę, że mamy Boga, który jest z nami, Boga, który troszczy się o nas, nas nigdy nie porzuci, To wtedy to, co przed nami, nie powinno budzić w nas lęku, tylko właśnie nadzieję, radość. I to jest, do czego nas zaprasza ten czas Adwentu. Kiedy patrzymy w przyszłość, patrzymy na czas Bożego Narodzenia, cieszymy się, to jest czas radosny, bo ta nadzieja, obiecany Zbawiciel przychodzi. Ale Chrystus już przychodzi do ciebie dzisiaj, każdego dnia. On jest obecny w twoim życiu. I ci mówi, dzisiaj z tobą, ja ci nie porzucę, ja będę z tobą. Nie bój się niczego, co jest przed tobą. Nie bój się trudnej sytuacji, jaką będziesz miał w pracy, może w domu, może jakaś trudna rozmowa, może wizyta u osoby, która jest chora i nie wiesz, co powiedzieć. Nie bój się tego. Bądź ze mną. Szukaj Go całym sercem, o czym też mówiliśmy wcześniej. A wtedy On też będzie zawsze blisko ciebie. On cię nie porzuci. Myślę, że dzisiaj jest czas, żeby przestać się bać. Jako katolicy, jako chrześcijanie nie mamy się czego bać. Bo jeżeli Chrystus jest z nami, to cóż się może nam wydarzyć? Bądźmy dobrej myśli, bądźmy ludźmi wielkiej nadziei. Pięknego dnia. Z Bogiem.